Witajcie, minęły wakacje. Lisa cały czas ćwiczyła jazdę na rowerze, no ale jak możecie zobaczyć, no ma trzy latka, więc uczyliśmy ją jeździć z bocznymi kółkami, ale ja jestem ciekaw, spróbujemy to zaraz razem z wami zrobić, zdejmiemy te boczne kółka i zobaczymy, czy pojedzie.
A jakby się okazało, że dobrze jedzie i nam odjedzie, to mam przygotowany rower, mogę jechać za nią.
Ale masz przygotowany? Zobacz, czy są opony napompowane.
O nie wiem. <laughs> Nie. <laughs>
<laughs> A tylna?
No, pewnie pojechałabym, ale <laughs> nie tak szybko.
No to co, zajmiemy się tymi oponami.
Dobrze.
A pokaż, jak na tym jeździsz. O, jak widzicie, ona sobie radzi. Trzyma równowagę, więc ja myślę, że z tamtym rowerkiem nie będzie problemu. Wiecie, nas tutaj dwa miesiące nie było, więc <laughs> no, miały prawa się te opony, no nie wiem, wypompować, czy jak to nazwać. W każdym razie, jak widzieliście, Dorenda wam pokazywała, są flaki, ale w międzyczasie, jeszcze jak byliśmy w Holandii, to zamówiliśmy sobie taką pompeczkę, bo uznaliśmy, że mamy w zasadzie trzy rowery, mamy jeszcze przyczepę dla, dla Lisy, więc tych kół jest już całkiem sporo i takie coś pewnie nam może pomóc pompować. No to ja jeszcze tego nie użytkowałem, więc spróbujmy to zbadać, jak to działa. Tutaj mamy plusik, minusik i kółeczko, więc zapewne to jest do uruchamiania. O, i jak, naj, jak widzę, nawet, nawet widzicie, nie zerwałem jeszcze tej foliki. Włączyło się. Tutaj jest chyba, nie mam okularów, dwa bary napisane, tak? Dwa bary. No to co, spróbujmy. Jak to działa. Hmm. Więc patrzcie się, po prostu tak jak na stacji benzynowej, to przykładam tu. I co się teraz wydarzyło? Pokazuje nam, jakie tam jest ciśnienie. Jak widzicie, prawie w ogóle nie ma tam powietrza. zero jeden. No to co? Próbujemy to uruchomić? Jest bardzo głośne, ale dmucha. Pokaż, Dorenda, ten wyświetlacz. Już mamy zero osiem. Trochę trwa, ale dmucha. Nie musicie się męczyć i machać rękami. O, musiałem zmienić pozycję, ponieważ lepiej mi było tak dociskać w dół, ale wiecie co, tutaj też chyba jest źle założony wentyl, bo on jest bardzo krótki i stąd musiałem to dość mocno dociskać. Tutaj trudno było to nagrać, bo się światło odbijało, ale Pompowanie trwało jakieś półtorej minuty i ja sobie tu w międzyczasie też zmieniłem na dwa przecinek jeden bara i jak osiągnęło to ciśnienie, to urządzonko się wyłączyło. Ono jest teraz ciepłe, no jest niewątpliwie hałaśliwe, ale pompuje. Także co, jeszcze dodmuchamy to koło z tyłu. Tu będzie jeszcze gorzej, bo widzę, że ten wentyl jest jeszcze krótszy. Natomiast to jest fajne, że jak tylko to przyłożycie i to jakby te ciśnienia się wyrównają, to pokazuje, ile tam jest. Więc tu jest bardzo mało, bo jest tylko zero przecinek trzy bara. No to co? Próbujemy. A więc to jedno koło mamy napompowane tak jak chcieliśmy. Natomiast przy drugim kole udało mi się dojść do jeden przecinek siedem bara. No i urządzenie się wyładowało, wyłączyło się, ale wyłączyło się z tego powodu, że po prostu się wyładowało. Mi się wydaje, że to jest, że to urządzenie po prostu wyładowało się z tego względu, że te wentylki są takie króciutkie i tutaj więcej powietrza wychodziło bokiem niż de facto był w stanie ta pompka go sprężyć i tam nabić. Takie mam przypuszczenia. Sprawdzimy jeszcze później na drugim rowerze, ale wcześniej muszę to podłączyć do ładowarki i naładujemy sobie baterię. Co Dorenda, rower jest gotowy. Jakby Lisa uciekła, to spróbujemy, żeby pojechała.
No, musimy kółka jeszcze odkręcić.
Dobra, a masz gdzieś klucz?
Yy, gdzieś tam leży na balkonie.
Dorenda będzie odkręcać te kółka z tego względu, że ona je przykręcała. <laughs> Ale nie będziemy was tym zanudzać. Zresztą może jej pomogę. A jak ci Dorenda idzie?
No, spoko. To nie, to nie tru, trudno, tylko zauważyłam, że tę oponę też trzeba napompować.
Już kółka widzę.
<laughs>
Mogę spróbować.
To zobaczcie jeszcze raz, że ta pompeczka naprawdę jest malutka i możemy ją bez problemu schować do kieszeni. Ona w zestawie ma więcej tych różnych końcówek. Myślę, że tym to się zajmiemy za chwilkę, po prostu wam pokażę, bo sam jestem ciekaw. No wybrałem tą do tych wentylów tak zwanych samochodowych. No ale dobra, teraz chowamy, bo tutaj Lisy rower już jest gotowy, tak? Lisa nie ma bocznych kółek. To co, będziesz próbować jechać? Chodź tam. Jakby nam Lisa odjechała, to ro rower Dorendy jest tam przygotowany. No to co, próbujcie. Może ją podtrzymaj tak z tyłu.
No, jedziesz?
Lisa,
Nie muszę?
pojedziesz sama? Uda ci się? Hehe.
<laughs>
Tylko nie wiedź. O, jedź za nią. Dorenda ucieka. <laughs> Musisz ją gonić. Ja nie mam swojego roweru.
No dobrze, to powiem wam, że Lisa, jak byliśmy w Holandii, ma swój drugi rowerek, na którym się już tam troszeczkę nauczyła jeździć bez bocznych kółek. Też tam na początku ćwiczyła z bocznymi kółkami, ale tutaj w Krakowie na tym rowerku, no to jest jej pierwsza jazda, więc ja myślałem, że może to nie będzie tak prosto, bo jednak to nie były takie same rowerki, tylko troszkę się różniły. Tamten był troszeczkę mniejszy, troszeczkę lżejszy, ten troszeczkę większy, troszeczkę cięższy, ale jak widzicie, udało jej się pojechać. Także pełen sukces. A ona już od, już od wczoraj mówiła, że by jej te boczne kółka zdjąć, bo ona chce tutaj przejechać całą trasę dookoła, dlatego też rower do Rendy, bo żeby tak za nią biec, to już byłoby <laughs> troszeczkę daleko. Także słuchajcie, jest sukces. Brawa dla Lisy. Czyli pojechały w tamtą stronę, a wrócą stamtąd. Ale to myślę, że wrócą dopiero za jakieś dwie trzy minuty, bo ta, tak jak już wam wspomniałem, jest dość daleko takie kółeczko. Myślę, że ma jakieś pół kilometra. U nas na działce, jak widzicie, już jesień. Drzewa zrzucają liście. Ładnie. Dzisiaj ciepły dzień. Można chodzić w krótkim rękawku, ale w nocy był przymrozek, także było zimno, mroźno. No nic nie pozamarzało, w sensie woda i tak dalej, ale na termometrze było widać, że jest zimno. No to zobaczcie, wracają. Jak Dorenda jechała?
Bardzo ładnie.
Ja już tutaj powiedziałem widzom, że w Holandii już ćwiczyła bez bocznych kółek, no ale tutaj w Krakowie jechała pierwszy raz, nie?
Na tym rowerku pierwszy raz.
Ten rowerek jest troszkę też inny od tamtego, nie?
On jest przede wszystkim cięższy.
Ten jest cięższy, ten, nie?
Ten jest cięższy, tak.
Lisa, jak ci jedzie na tym rowerku? Dobrze mówi. No to super. Zrobiliście całe kółko?
Tak.
Bez zatrzymania?
No raz tam zahamowała troszeczkę, ale, ale ogólnie nie stała za bardzo.
No to teraz ja jadę z Lisą. O, zasuwa, zasuwa. Szybciutko jedzie. I zobaczcie sami, że właśnie takie działki to jest świetny teren dla dziecka, żeby uczyło się jeździć, ponieważ tutaj normalnie samochody nie jeżdżą. Samochody nie jeżdżą. Lisa mi uciekła, no bo ona jednak postanowiła jechać tędy. Także dla takiego dziecka jest naprawdę o wiele bezpieczniej w takim miejscu, żeby się uczyło, niż gdzieś na drodze, na chodniku, czy nawet w parku, bo teraz wiecie co, w parku jest też niebezpiecznie, bo ludzie po prostu często jeżdżą bardzo szybko na alejkach, na elektrycznych hulajnogach, co też nie jest do końca bezpieczne.
No to teraz możemy się szykować na jakąś wycieczkę na trzech rowerach.
No, byle w bezpiecznym terenie.
No tutaj na wale na przykład.
A tak Lisa, wiecie, też bez kasku, normalnie jeździ w kasku, ale no nie wiedziałem, że aż, aż pojedzie i będzie miała ochotę jeździć w kółko, więc troszkę to tak wyszło Nieodpowiedzialnie z naszej strony. Jesień, choć piękne kolory, to niestety też krótki dzień, a jeszcze dzisiaj chciałem Wam pokazać tą pompkę, jak ona wygląda, jak do nas przychodzi, więc no widzicie, jest to zupełnie malutkie pudełeczko, całkiem takie zgrabne, no ale chyba bardziej nas interesuje, co jest w środku, więc słuchajcie, otwieram. Powiem Wam szczerze, że na początku nie mogłem tego otworzyć, bo jest tak dobrze zapakowane. Więc co w środku mamy? W takim jeszcze dodatkowym woreczku jest sama pompka, którą już mieliście okazję oglądać. Ona jest naprawdę mała, spokojnie tak ją można, widzicie, w dłoni schować. Ale to nie wszystko. Jest też taki woreczek, jest też taki wężyk w środku. No i oczywiście pompka nazywa się, czy firma to jest ASMAX, jak tutaj możecie przeczytać, a model to T trzydzieści. W woreczku mamy dodatkowe akcesoria. Sam woreczek jest fajny, bo później jak już na przykład wiemy, że nam jest tylko potrzebne jedno z tych akcesorii, no to możemy pompkę i to sobie schować do, do tego woreczka i gdzieś tam przewozić nawet w kieszeni, czy, czy gdziekolwiek tam chcemy. Więc co mamy w środku? Dokładnie mamy kabelek zasilający U S B typu A do U S B typu C. Mamy taką mini smyczkę, którą możemy sobie przewlec o, przez ten otworek tutaj. Wtedy możemy sobie śmiało y, trzymać tą pompkę na nadgarstku, aczkolwiek zastanawiam się, do czego to może być potrzebne. Y, ten wężyk, który może się przydać, ale jak wgłębiłem się przed chwilą jeszcze w instrukcję tej pompki, nie zawsze z niego jednak trzeba korzystać. I trzy takie końcówki. Jedna, widzicie, malutka i dwie takie. One oczywiście używamy w zależności od typu wentyla, z jakim chcemy współpracować, i mamy też możliwość pompowania piłki. Sama pompka, jak ją uruchomię, czyli trzeba przytrzymać dłużej ten przycisk z kółeczkiem, ma też latarkę, którą uruchamiamy tutaj guziczkiem z plusem. Zobaczcie, dwa kliknięcia. No takie małe światełko, wiecie, ale takie małe światełko zawsze może być do czegoś przydatne. Sama pompka może działać, gdzie wskazuje nam ciśnienie, tak jak ja jestem przyzwyczajony, czyli w barach, ale też może być w P S I. I to z kolei zmieniamy. Teraz mam ustawione na bary. Nie wiem, czy to się doostrzy. A żeby było w P S I, to trzeba przycisk minus ustawić dwa razy.
No i jak ona działa? Z tego, co ja już się dowiedziałem, to tymi przyciskami plus i minus ustawiamy sobie zadane ciśnienie, jakie chcemy, czyli powiedzmy, żeby to były dwa bary, czyli muszę sobie tutaj zmniejszyć. O, zobaczcie, teraz sobie ustawiłem dwa bary. I jeśli teraz bym pompkę zapiął do opony i włączył start, start to będzie ten guzik, którym się też uruchamia lub wyłącza pompkę, to ona się zacznie, ona się włączy i zacznie działać i napompuje nam właśnie do tych dwóch barów. Maksymalnie te zakresy, co sobie może popatrzymy później w instrukcji, ona może dość dużo nadmuchać, natomiast no jej niewątpliwym ograniczeniem jest ta bateryjka, która, jak tutaj też na pudełku jest napisane, ma pięćset miliamperogodzin, co może nie jest za dużo i jak się zapoznałem jeszcze z taką reklamą na ich stronie, to, takie opo-, to taką oponę dwadzieścia dziewięć cali do roweru górskiego do ciśnienia dwa przecinek dwa bary, ona może dwa trzy razy napełnić. Potem niestety ta bateria się wyładowuje ze względu na jej pojemność. Czy jest to dużo? No powiem Wam, że no <laughs> nie za dużo moj-, w mojej opinii, natomiast no, często się zdarza, że to koło trzeba jedynie troszeczkę podpompować. Gorzej by było, jeśli faktycznie byłaby jakaś awaria i tam zmieniamy dętkę czy coś i w pewnym momencie okazuje się, że coś nam nie wyszło, raz napompowaliśmy, ta opona się wypompowała, może się okazać, że, te, że tej baterii nam zabraknie. Oczywiście byle tak nie było. A to, co ja robiłem, to mi się jednak wydaje, że coś z tamtymi wentylami jest nie tak, bo potem jeszcze próbowałem wziąć zwykłą pompkę i też się namęczyłem, żeby to nadmuchać. Słuchajcie, jeszcze tutaj w tym pudełku jest oczywiście też instrukcja, cała taka duża książeczka. Jest też jakiś Q R kod, więc pewnie też można sobie wejść na ich stronę i, i to przeczytać. Ja może tutaj założę okulary. No to to wszystko, co jest w zestawie, no to też mamy tutaj napisane. Instrukcję mamy po angielsku, niemiecku, włosku, francusku, hiszpańsku i chyba po chińsku. To ostatnie są znaczki chińskie. Także najlepiej sobie ją po prostu przejrzeć. Natomiast jak ja Wam pokazywałem, jak używałem tej pompki, to ja użyłem też tego przedłużacza, tego dodatkowego przewodu, ale nie trzeba tego robić, ponieważ te końcówki, czyli w zależności jaki wentyl chcemy dmuchać, pompować jakie koło chcemy, z jakim wentylem chcemy, yy, chcemy użyć pompki, to możemy ją bezpośrednio też wkręcić w ten sposób i teraz po prostu dociskamy to do wentyla, uruchamiamy i sobie dmuchamy, więc no jest taka możliwość. Ja nawet, słuchajcie, nie wiedziałem, że tak można, dopiero później sobie właśnie spojrzałem na tą instrukcję i przejrzałem, bo tak naprawdę Jak Wam pokazywałem przed chwilą, to było to moje pierwsze użycie tej pompki. Takie właśnie spontaniczne, z jakoś z natury <laughs> nie czytam instrukcji, ale mnie to troszkę zdenerwowało, że tak nie udało mi się yy, <laughs> jej nadmuchać tych opon, ale no tak jak Wam mówię, tam niestety coś jest nie tak z tymi wentylami i no będę musiał się temu przyjrzeć. Tu macie też tą końcówkę do właśnie dmuchania piłek. I jeszcze jest taka malutka końcówka, bo tutaj możemy używać do pompowania wszystkich podstawowych typów wentylów, jakie występują w rowerach. Myślę, że produkt ciekawy, malutki, sto dwadzieścia parę gramów waży. Tutaj właśnie przed chwilą to czytałem. Na pewno go będę jeszcze testował, na pewno sobie wezmę go na jakąś wycieczkę i spróbuję sobie tam przetestować. Tak, sto dwadzieścia trzy gramy waży. Macie też tutaj taką tabelkę, w zależności jaki rower, jakie powinno być ciśnienie. No ja się tym nie sugeruję, ponieważ ja sam wiem, na jakim ciśnieniu mi się dobrze jeździ i to też oczywiście zależy, czy to jest gravel, czy tam rower szosowy, gdzie podnosimy ciśnienie. Natomiast ile maksymalnie można tutaj napompować, to też pisało i to są zupełnie duże wartości, bo to jest nawet w rowerze szosowym może to być sto dwadzieścia P S I. To jest dość dużo, bo mi się wydaje, że jeśli ją uruchomię i słuchajcie, sobie włączę na, żeby mi pokazywała w barach, to maksymalnie, to teoretycznie tutaj jest napisane, że maksymalnie udałoby się nabić osiem przecinek dwa bara. Jest to bardzo dużo. No, nigdy takiego ciśnienia nie miałem, ale oczywiście może to być w rowerze szosowym jak najbardziej, tak, bo widzicie, jak przełączyłem, to jest sto dwadzieścia P S I. To jest bardzo dużo. Ja maksymalnie używam w takim rowerze wyprawowym, no bo głównie tak, no to między dwa i pół a trzy i pół atmosfery. Gravela biłem chyba do czterech i pół, z tego co pamiętam. Muszę sobie wziąć gravela i spróbować go właśnie nabić tą pompką. Także myślę, że to nie moje ostatnie takie testowanie tej pompki. Ja się nią troszkę pobawię i jeszcze kiedyś o niej Wam zrobię filmik. Jakbyście byli zainteresowani, oczywiście też możecie pytać, jak mi się, jak mi się z niej korzysta. Jakbyście byli zainteresowani, to w komentarzu też macie link do zakupu. Ja kupiłem na AliExpress. Teraz jest jakaś promocja. Dzisiaj widziałem nawet chyba czterdzieści pięć euro kosztuje, więc nie są to jakieś bardzo duże pieniądze, a może się przydać. Podejrzewam, że też jak będą święta czy Święty Mikołaj, to może jeszcze będą jakieś dodatkowe wyprzedaże na tą pompkę. A tymczasem, słuchajcie, żeby już nie przedłużać, żegnam się i do usłyszenia w kolejnym filmiku. Jak widzicie, jesteśmy znowu w Krakowie i mamy dużo różnych ciekawych pomysłów, ale przyjechaliśmy wczoraj, więc wszystko jest na świeżo, ale tymczasem trzymajcie się, wszystkiego dobrego. Pa!